Cześć, cześć, cześć! Dzisiaj mam dla Was recenzję książki pani Gabrieli Gargaś Jeden miesiąc na miłość. Książkę mam do recenzji od wydawnictwa Lekkie, a premierę miała dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I wiecie co, to był chyba e, jeden z najbardziej obfitszych dni, <laughs> jeśli chodzi o premierę, bo jak się nie mylę, to z dwadzieścia książek miało chyba z różnych wydawnictw tego dnia premierę, także z reguły szykujcie się, że to będzie ten sam dzień. Niemniej jednak, co do książki, to mam takie pytanie. Jak sądzicie, czy można w miesiąc odnaleźć miłość? Powiem Wam, że to wszystko w sumie zależy od ogromnej ilości współczynników, które mm, albo są po naszej stronie, albo delikatnie dają znać, że to w sumie no nie ten czas. Nie spodziewałam się bowiem, że opowieść wciągnie mnie na tyle, że no nie będę chciała przestać jej czytać. Również mm, pojawiła się w moim okresie życiowym, podejrzewam, że zapewne nie bez powodu. Początek opowieści jest bardzo krótki. Mm, widzimy, że przyjaciel dziewczyny nie ma się gdzie podziać, więc ona przyjmuje go pod swój dach. I tam robią zakład, choć w moim mniemaniu było to bardziej e, może wyzwanie, by w miesiąc odnaleźć miłość. Następnie reszta e, wydarzeń przypada na wyjazdy, spotkania i porady e, takich e, kilku przyjaciółek, z czego jedna z nich e, ma też tutaj wyjść za mąż. Dyskutują o wszystkim, choć w rozmowach przeważa oczywiście temat miłości i typów mężczyzn, których raczej warto unikać. My widzimy, jak usilnie ktoś chce tutaj kogoś poderwać i w jaki sposób reaguje osoba podrywana. Będą momenty, kiedy dwoje ludzi będzie się unikać w taki sposób, by zawsze na siebie natrafić. Bywa, że żartobliwa rozmowa i kokietkowe zachowanie będzie służyło tylko temu, żeby pokazać, mm, jak bardzo ktoś wie, że jest atrakcyjny i już, na nic więcej nie licz. <laughs> No, nie zawsze miła rozmowa i klejące się zdania też muszą prowadzić do głębszej znajomości. Bywa, że jedna strona jest zwyczajnie miła, a druga wyciąga z tego pochopne wnioski. Ktoś tutaj zostanie też jawnie porzucony i segreguje wydarzenia z przyjaciółmi, w których miał wcześniej sygnały niepokojące, ale tak bardzo chciał wszystko utrzymać, żeby to się utrzymało, że całkowicie je ignorował i, i po prostu no, no chciał, żeby to wszystko nadal trwało, tak? Dziewczyny wielokrotnie tu podkreślają, że miłość jest ślepa i jawnie z niej drwią. Choć domyślamy się wraz z jedną osobą, że zwyczajnie też boją się zakochać, żeby po prostu nie spotkał ich zawód. Nie zdradzę wam już nic więcej, ale podkreślam, że książka jest chyba dla każdego człowieka powyżej szesnastego roku życia. Nie ma tutaj wulgaryzmów, czasami jest to taka luźna rozmowa z przeogromną ilością zabawnych sytuacji, kiedy ktoś chciał na przykład wyjść perfekcyjnie, a upodlił się i to nawet od najgorszej strony. <laughs> Autorka chciała podkreślić tutaj prawdziwość wszystkiego, począwszy od tego, jak ktoś wygląda, do tego, co czuje naprawdę. Zabawnymi sytuacjami przestrzega nas przed złymi wyborami, przed złymi mężczyznami i tym, żeby nie być dla kogoś na chwilę.
Bardzo, ale to bardzo Wam książkę polecam. Mega mi się podobała, fantastycznie mi się czytała. Druk mi totalnie odpowiadał, jest po prostu moja ulubiona czcionka i, i rozejście w tekście. Także książkę uwielbiam, treść mega, wydanie mega i po prostu polecam na mega. <laughs> Bardzo polecam. Do usłyszenia. Pa, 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 pa.